Założę się o 100 tysięcy spinów, że popełniasz pewien błąd, ale nawet nie wiesz, jak jemu zapobiec. W dzisiejszym odcinku doradzę Ci, jak możesz zaoszczędzić naprawdę wiele nerwów na budowaniu wioski w Coin Master. Siemano, z tej strony Proszczupaki, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy już na moim koncie, słuchajcie, i w dzisiejszym odcinku doradzę Wam kolejną niesamowitą stronkę, która na początek oczywiście sprawdzimy, czy działa, a jeśli działa, to będzie to naprawdę świetne narzędzie, które może Wam naprawdę pomóc w grze. Jak widzicie, jestem wyzerowany, ale oczywiście pomoże mi w tym dzisiejsza skrzynka za 30 dzień, którą specjalnie czekałem, żeby otworzyć. Niestety nie ma Jokera, ale spiny raczej wystarczą, żeby pomóc nam się utrzymać tutaj. Niedawno nagrywałem odcinek na koncie widza, więc mamy bardzo, bardzo dużo nagród do zebrania z zamku drużyny i to całkiem takich nie całkiem złych. Zbieramy skrzynię z lisa, która jest widocznie najlepszą nagrodą, 2200 bez Jokera niestety były dwie karmy, więc jest gites. Diamentowa skrzynia, może trafimy diamentową kartę, może skończymy jakiegoś seta, ale niestety nie ma tak łatwo. No i młoty. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie zebrałem tej szpachli, która da nam procent na zbudowanie lepszej wioski. Otóż dlatego chcę sprawdzić, czy pewna stronka, która pokazuje cenę wiosek, nie kłamie, a oprócz tego spróbujemy z nią zbudować wioskę dzisiaj i zobaczymy, czy to wszystko się będzie zgadzać. A dlaczego tak właściwie zrobimy? Ponieważ, słuchajcie, zauważyłem, że bardzo wiele osób, takich nawet dosyć ogarniętych, potrafi źle wyliczyć cenę wioski, no i zbudować ją i później nie mieć pieniędzy, nie mieć spinów, no i się w ten sposób wyzerować. A przez to inni będą mu niszczyć wioskę, waląc w tarczę, no a później już w same budynki. I zobaczymy, czy da się temu zapobiec, żeby nikt wam nie niszczył, a mianowicie wchodząc sobie na pewną prostą stroneczkę, żeby po prostu sprawdzić cenę wioski, czy macie tyle, jeśli nie, to po prostu nie zaczynajcie jej budować, bo ja buduję tylko wtedy, kiedy mam środki, teraz mam oczywiście odłożone i zobaczymy, czy uda się zbudować tą wioskę i będzie co do grosza zgodna z tą stronką, dlatego przejdźmy już do tej oto strony internetowej. Wystarczy, słuchajcie, wpisać sobie wioska Coin Master, cena 2023, no i co my tutaj mamy? Mi się wydaje, że można wejść sobie na luzie w pierwszą od góry, nie wiem, czy to będzie dokładnie ta, którą kiedykolwiek sprawdzałem, kilka takie coś były, jakieś są tutaj informacje, a chyba zjechałem na sam dół i tutaj, która była moja wioska? Ja miałem 289 i zobaczymy, czy będzie się to zgadzało. Z tego, co tutaj piszę, moja wioska będzie kosztowała bilion i 447 miliardów. Spróbuję zbudować, zobaczę, ile mi odejmie, no i spróbuję porównać także z innymi stronami, która będzie najbardziej trafna. Tutaj jest 1 447 000, sprawdzimy teraz na innych stronach. Tutaj jest jakaś inna, no i nie wiem, co oznaczają te zielone krzyżyki, ale sprawdzimy, czy tutaj przypadkiem nie ma jakiejś innej ceny. No, z 1,4, czyli by się zgadzało z tym, co by tam było. Parlament.
No ale mi się wydaje, że może być trochę mniej, dlatego sprawdźmy jeszcze gdzieś indziej. Jeśli wszędzie tak będzie pokazywało, no to trzeba będzie tak to sprawdzić, no. I 1,447, znowu tak piszę. Poszukam ostatniej stroneczki, zobaczymy, czy też się będzie zgadzało. 1,447. Ty, a czemu tu w nawiasie jest 1,157? Ej, w tym momencie mam mindfucka, słuchajcie. Bo mi się wydaje, ej, a może to w nawiasie to jest ile kosztuje z promocją 20%? Aż sprawdzę z ciekawości, bo tam na górze powinno pisać, co to oznacza. Nie piszę, co to może znaczyć, nigdzie, słuchajcie. Aż mnie to zaciekawiło, bo jeśli to na prawo będzie się zgadzało, to w takim razie nie będę miał pojęcia, co to znaczy to na lewo. No zobaczymy, bo w takim razie będzie to jedyna legitna stronka i ja nie mam pojęcia, co to oznacza to 1,447. A 1,157 to też jest jakaś możliwość. No i budujemy w tym momencie wioskę bez żadnych promocji i jeśli będzie ciągle powyżej miliarda, to znaczy, że sprawdza się scenariusz z tej odpowiedzi drugiej w nawiasie, co mnie bardzo zdziwi. A jeśli będzie tak coś koło 700 miliardów, no to znaczy, że sprawdza się to, co najbardziej oczywiste było wyświetlane na czterech stronkach. Budujemy. To jest chwila prawdy. Na razie schodzi, jakby miało być po... No i tak jest, słuchajcie. Dlaczego tak jest? Idealnie wyszło tyle, ile miało być na tej odpowiedzi na prawo. Tylko dlaczego tak jest? Ja już rozumiem, słuchajcie. Znaczy, ja rozumiem, jakby tam na lewo pisało mniej, to wtedy jakby ktoś używał tych stronek, to mógłby się na to złapać. Ale pisało, że więcej. Więc może, żebyś mieć pewność, ale tam pisze co do grosza idealnie. No zobaczcie, przecież wyszło idealnie 1,157. To oznacza, że znalazłem jedyną prawdziwą stronkę. Reszta pokazuje te fejkowe, tylko nie mam pojęcia, co oznacza te 1,447. Giga dziwne, bo szczerze mówiąc zawsze używałem tych takich właśnie na lewo. Tak mi się przynajmniej wydaje, no bo zawsze pokazywało więcej. A tutaj pokazuje poza tym tylko do 300, więc dobrze, że nie mam powyżej na razie. Może ktoś to będzie... A nie, jest powyżej 300, to dobrze. Kurde, no ale naprawdę giga fake w tym momencie mi zrobili. Na pewno wstawię wam do opisu link do tej jedynej legitnej stronki. Bardzo polecam jej używać, bo naprawdę nie wypada się tak w tym momencie nie trafiać z ceną wioski. Lepiej mieć pewność, a później puste pole, żeby na luzie już później celować, nie? I na kolejną wioskę 290 pisze mi w tym momencie 1,192, ale z racji tego, że ja mam tutaj jeszcze do odebrania nagrodę za, która mi obniży o chyba 20%, no to na luziku sobie jeszcze zbudujemy drugą wioskę. 20%, więc mimo że mamy miliarda, to powinno starczyć i zostanie nam jakieś 50 miliardów, tak mi się wydaje. No, idealnie 60 nam zostało, więc to się zgadza, słuchajcie. To się zgadza, to na prawo, a reszta to jest totalny scam, nie mam pojęcia, co to oznacza. Może W innych, to jest głupia teoria, ale może w innych rejonach są inne ceny, czy coś takiego i te wszystkie stronki są amerykańskie, ale przecież to by nie miało sensu. Znalazłem jedyną prawdziwą stronkę i co my mamy tutaj za nagrodę? No całkiem dobrą. Więc lecimy razy 150, wbijemy ją i to będzie idealny akcent, że się znowu nie wyzeruje. Jeszcze brakuje nam 100 tych do 3 tokenów, ale to zaraz sobie wbiję te 3 tokeny. Wystarczy, że otworzę chyba ze 3 skrzyneczki, no i już będzie. Nawet nie ma sensu odpalać żadnego lisa czy tygrysa, bo i tak co tu się dzieje? Dlaczego dwie osoby są w turnieju? Kto mi to Co tu się wydarzyło w tym momencie? To najdziwniejsze, co dzisiaj widziałem. Dlaczego tak jest? Jestem tylko z jakimś botem, który ma 120 tych piorunów. Co tu się wydarzyło? Ciężko to określić jakimikolwiek słowami. Mam nadzieję, że to bug i zajmę pierwsze miejsce w tym turnieju, bo nagrodą są 4 tokeny. A nie, ktoś już dołącza. Kurde, gonią mnie. Schiza lekka. Zaraz mnie pewnie ktoś jeszcze wyprzedzi. Ajajaj. No niemiło. Oj, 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 ale się zeruje. No i jeszcze młoty się skończyły. Ale hamuwa. Ale hamuwa, ja miałem nadzieję, że jeszcze je trafię. I się utwierdzę na pierwszej pozycji. Ale scam. Dawajcie jeszcze jakiś szybki najeździk, bo nie zdzierżę. I trzy marcheweczki. No nie. To jest dramat. Jak ja mam się teraz utrzymać? No i drugie miejsce mi wskoczyło. O kurde, ktoś ma niezłą przewagę, ale teraz ile tu jest osób? 6 tylko. No ha! Co tu się wydarzyło? Kręcimy kołem, bo dawno bardzo nie kręciłem, więc może coś dobrego dropnie. Strasznie dawno, naprawdę. No miliardzik. Dobrze, dobrze, jest dobrze. A tu już trzecie miejsce. O kurde. O kurde. 3 skrzynie se kupiłem, żeby zdobyć tą nagrodę i kupić 3 tokeny. A w tym momencie na końcu, bo to taki szybki typowy poradniczek, pokażę wam, ile mam tokenów, co będzie zdecydowanie zachętą, żebyście zobaczyli, dlaczego warto zostawić tego suba, bo na 5000 będziemy je otwierać, a liczba rośnie w naprawdę szybkim tempie. No a naprawdę niewielki procent z was pamięta o tym subie, dlatego proszę nie być najgorszą frajerską istotą ludzką, więc proszę zostawić tego suba. Kupujemy 3 tokeny, bo nic innego. No i teraz zobaczycie, ile w tym momencie mi wbiło na ekranie. 54, już 54. A ostatnio, miesiąc temu przecież był odcinek ze 150 tokenów. Naprawdę warto czekać, widzowie. Naprawdę warto. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie, żeby tego używać, bo jak jeszcze raz kogoś zobaczę, kto nie wybuduje wioski, no to się załamie. Do zobaczenia i cześć.